Ty, patrzcie, jak sam sōm w Herdecke byle jake zakamarki take. Patrzcie se. Jŏ stamtōnd prziszoł. Sam żech dotrzoł do takij drogi, a sam idzie nastympnŏ droga w gōra. <laughs> W Herdecke to je jak na wczasach, jak moja mama zawsze gŏdŏ. <laughs> Przinajmnij 100 razy w roku to gŏdŏ. Je, my mōmy jak na wczasach, ale richtig, patrzcie, sam zaś jakŏś droga <laughs> je. Te richtig zakamarki. A zarŏz wōm pokŏżã, <laughs> jak idymy rauf, niy? <laughs> To je tyn las, kaj tyle tych muchomorōw rośnie. Te, co z Sybirii tutaj sōm. Niy wiym, przeco ôni tutaj ekstra na Herdecke przijyżdżajōm i wszystko <laughs> powyżerajōm. No, niy no, żartuję, żartuję. Niy, ale tutaj je taki fajny las. Wiynkszościōm iglasty, ale tyż sōm parã drzewek <laughs> liściastych i sam idzie dość czynsto grzyby znaleźć. Niy tam te borowiki, to niy, ale zajōnczoki, <laughs> kopalnioki, muchomory, wszystko do wyboru, do koloru. Nara, koza z nosa.